Proszę Państwa, ja w mojej pracy badawczej staram się łączyć te dwa dosyć szerokie zagadnienia, to znaczy sport, sport wiejski i rozwój polskiej wsi. Poszukuję pewnej płaszczyzny, gdzie te dwa tematy mogą się spotkać, bo tak jak tu przedmówcy już powiedzieli, sport a przeobrażenia na polskiej wsi konkretnie są zagadnieniami nierozłącznymi. Odkąd pojawiły się ludowe zespoły sportowe, na polską wieś wkraczało nowe, a odchodziło to, co było stare. Nie twierdzę, że tylko i wyłącznie działalność instytucji sportowych się do tego przyczyniła, być może była ona jednym z wielu elementów, ale niewątpliwie te dwa zjawiska, upowszechnianie sportu i modernizacja, mówiąc szeroko, polskiej wsi, współwystępowały. Moje spojrzenie na to zagadnienie jest spojrzeniem socjologa. W tym krótkim wystąpieniu, które jeszcze dodatkowo skrócę, abyśmy mieli czas na dyskusję, chciałbym przedstawić kilka tez, kilka wniosków, które wypracowałem, realizując badania jakościowe amatorskich klubów piłkarskich. Piłkarskich z tego względu, że LZS-y, ale generalnie kluby sportowe na wsi, tak jak pan Marek zdaje się powiedział, przede wszystkim skupiają się dzisiaj, jeżeli podliczyć by sekcje sportowe, na piłce nożnej. Ta dyscyplina jest najpopularniejsza, najwięcej zawodników właśnie ten sport uprawia. Badałem w sposób jakościowy, czyli były to badania pogłębione, nie roszczę sobie tutaj przywileju ekstrapolacji tych wyników w sensie statystycznym, to znaczy nie są one reprezentatywne, ale pewne zjawiska, myślę, że po przebadaniu tych 8 klubów w regionie kurpiowskim i na północ od Łodzi udało mi się uchwycić. Kluby wybrałem w sposób celowy do tego badania, znalazły się w nim w próbie badawczej zarówno kluby stare, te, które powstały w czasach Polski Ludowej w latach 50., 60., jak też te, które założono od podstaw lub reaktywowano już po transformacji ustrojowej. I na wstępie taka ogólna uwaga. Można zaobserwować zaskakującą ciągłość, jeżeli chodzi o problemy, które dotykają sport wiejski i kluby działające na obszarach wiejskich. To, co powiedzieli przedmówcy, wspominając początki zrzeszenia, z jakimi problemami się wówczas LZS-y borykały, okazuje się z moich badań, że problemy te występują nadal, chociaż oczywiście ich intensywność jest różna. No, nawet zaryzykuję to stwierdzenie, że ciężko mówić o jednym profilu działalności klubu, bo tak jak zróżnicowana jest polska wieś, taki sport wiejski jest bardzo zróżnicowany, zależy często od tego, w jakich warunkach LZS działa, czy gmina jest zamożna, czy nie, czy jest oddalona od miasta, czy może gdzieś na przedmieściach, a także bardzo wiele zależy od podejścia miejscowych władz. Kluby spotykają się więc z szeregiem problemów. Ja określiłem je jako deficyty zasobów. A więc brakuje zasobów materialnych albo są one niewystarczające. To dzisiaj szczególnie silnie widać, kiedy przeanalizujemy coś takiego jak proces licencyjny w klubach piłkarskich, który zafundował właśnie amatorskim klubom PZPN, gdzie wymaga się boiska o odpowiednich wymiarach, wymaga się szatni, wymaga się pomieszczenia dla sędziów, odpowiedniego sprzętu, uprawnień trenerów, a więc są pewne mankamenty infrastrukturalne, które kluby same z siebie nie są w stanie często, na ogół nie są w stanie przezwyciężyć, bo posiłkują się czy bazują na wsparciu samorządów. Są to deficyty finansowe, szczególnie istotne, zważywszy, że sport już dzisiaj nie jest hobby tanim. Jeżeli przeanalizujemy budżety takich drużyn, które rywalizują na tym najniższym szczeblu drużyn piłkarskich, naprawdę trzeba kilkanaście tysięcy złotych, aby w miarę spokojnie na najniższym szczeblu podziałać. A jeżeli klub ma ambicje sukcesu sportowego nawet na tym najniższym szczeblu, wówczas te wydatki niepomiernie rosną. Samorząd czasem jest w stanie sprostać, czasami nie. Jak kluby sobie z tym problemem radzą, o tym za chwilę. I trzeci problem, trzeci deficyt, który ja zaobserwowałem, to deficyt, tak można określić, zasobów ludzkich. I mam tu na myśli zarówno to, co powiedział pan przewodniczący, pewne braki, jeżeli chodzi o młode pokolenie działaczy, ale patrząc szerzej, generalnie adeptów sportu. Dzisiaj przyciągnąć takiej małej drużynie piłkarskiej chłopców do rywalizacji sportowej, kiedy muszą oni rywalizować, kiedy kluby muszą rywalizować z takimi rozrywkami właśnie jak gry komputerowe, jak internet, masa również innych instytucji działa na obszarach wiejskich. Nie jest łatwo. Do tego dochodzi problem jeszcze jeden, który w okresie PRL nie występował. Depopulacja obszarów wiejskich i migracja wahadłowe. Choćby klub był prężny, choćby miał silnych działaczy, choćby prowadził szeroko, szeroko zakrojoną działalność, a został wypłukany, my to pojęcie tutaj w Instytucie już nieraz rozwijaliśmy na naszych spotkaniach, wypłukany demograficznie. Ubyło ludzi młodych, albo po prostu się nie urodzili, albo wyjechali do pracy, do szkoły, wówczas tego typu Drużyny spotykają się z nie lada problemem, którego nie są często w stanie przezwyciężyć mimo zapału i chęci działaczy. Zidentyfikowałem pewne praktyki, jakie kluby stosują, zbiory praktyk, jakie kluby stosują, aby przeciwdziałać tym deficytom. Modelowo można to ująć w takich dwóch strategiach. Strategia przetrwania, która skupia się na tym, żeby po prostu klub istniał. Nie nastawiamy się wówczas, czy kluby nie nastawiają się na sukces sportowy. Liczy się rekreacja, podtrzymanie tej tradycji, o której tutaj też przedmówcy mówili, często wieloletniej. I po drugiej stronie kontinuum strategia prorozwojowa, czyli nastawiona na sukces, na wyjście poza społeczność lokalną, na sukces sportowy, czyli awans, na przyciągnięcie większej rzeszy młodzieży, często również nastawiona na pewne profity ekonomiczne. No to zależy od kontekstu, w jakim klub działa. Na ogół dominują strategie pośrednie, gdzie te elementy działania typowe współwystępują. Dla socjologów pojęcie kapitału społecznego myślę, że jest znane, ale zważywszy, że wiele osób tutaj na co dzień tą nomenklaturą nie operuje, to mogę tak stwierdzić, że kluby albo nastawiają się na budowanie swojej wspólnoty, wzmacnianie grupy, albo starają się stworzyć pewne powiązania z instytucjami, które często są poza wsią. I teraz jak te strategie prorozwojowe, bo na tym chciałem się skupić, uważam, że te strategie, szczególnie dzisiaj, jeżeli byłyby umiejętnie wykorzystane, mogą przyczynić się do rozwoju społeczności lokalnych. Jak te strategie właśnie, jaki potencjał w nich drzemie? Ja zidentyfikowałem dwa główne. Pierwszy to potencjał sieci. On wynika z tego, że kluby amatorskie, piłkarskie, o których mówię, funkcjonują niezwykle regularnie. To regularność jest ciężka do porównania z jakąkolwiek inną kategorią wiejskich organizacji pozarządowych. Mówimy, że są ochotnicze straże pożarne, które dominują w tym trzecim sektorze na wsi, no ale proszę Państwa, bardzo wiele ochotniczych straży pożarnych w ciągu roku nie wyjeżdża nawet do jednej akcji pożarniczej. Dobrze, jeżeli występują, jeżeli biorą udział w uroczystościach kościelnych, natomiast tutaj, jeżeli odnosimy to do klubów sportowych, to ta regularność właściwie jest cotygodniowa. Co tydzień trzeba zorganizować zawody, mecz, przygotować boisko, wynająć autokar, zgromadzić, prawda, drużynę, a więc regularność jest, no, śmiem twierdzić, wyjątkowo wysoka w realiach wiejskich. I z racji tego kluby, uczestnicząc w rozgrywkach, funkcjonują w pewnych sieciach. Sieci te są zarówno wertykalne, jak i horyzontalne, czyli na poziomie gminy, między podmiotami o podobnych pozycjach, jak także między podmiotami na wyższych poziomach struktury. Tutaj najlepszy przykład to oczywiście funkcjonowanie klubów piłkarskich w strukturach Polskiego Związku Piłki Nożnej, gdzie gdybyśmy chcieli przeanalizować te sieci powiązań, to na ogół wychodzi przy okazji kampanii wyborczych, kiedy działacze w okręgu wybierają delegata, województwo wybiera delegata do Polskiego Związku, delegat z Polskiego Związku następnie jest wybierany na zjazd UEFA i odtwarzając te sieci dochodzimy właściwie do takiego wniosku, że nawet ten mały wiejski klub funkcjonuje w organizacji globalnej dzisiaj. A więc ten przejaw glokalizmu. I sieć wertykalna, i sieć horyzontalna między podmiotami na terenie, no dajmy na to gminy, samorządem, lokalną firmą, sponsorem, kibicami, między także innymi instytucjami, jak ochotnicze straże pożarne, często parafia, to zależy od specyfiki środowiska lokalnego. Te więzi są i jest pewien potencjał, aby z klubów sportowych w niższych ligach właśnie stworzyć pewne węzły. Węzły, które będą w stanie te lokalne kapitały pobudzać i tym samym deficyty zasobów, o których wspominałem, niwelować. Świetną okazją do powstania takiego węzła, o czym wspominał dr Schubert, są jubileusze. Jubileusze dzisiaj, czyli okazja do tego, aby klub zaktywizował całą społeczność, bo partycypują w takich jubileuszach, to przykład z jednej miejscowości, którą odwiedziłem w czasie badań terenowych, partycypują koła gospodyń wiejskich, panie przygotowują gadżety, które później klub rozprowadza. Jest aktywność miejscowej szkoły, angażuje się w to również samorząd z racji tego, że klub jest wizytówką, zwłaszcza jeżeli szczyci się historią wieloletnią. Można się tym klubem pochwalić powiedzmy na szczeblu regionalnym. A więc pierwszy potencjał, który klub może pobudzić, i drugi, o którym się dzisiaj niewiele mówi, właściwie, no, tak powiem bardzo nieskromnie, jestem chyba pierwszą osobą, która naukowo opisała to zjawisko, to fenomen futbolizacji polskiej wsi. Powstawanie ruchu kibicowskiego wokół właśnie klubów, które wykorzystują ten naturalny potencjał młodzieży, bo tak jak moi przedmówcy powiedzieli, dzisiaj sport wiejski to przede wszystkim, myślę, że tutaj zgodzimy się, aktywność ludzi młodych, a w młodości drzemie pewien potencjał naturalny zmiany. Młodzież chce być aktywna, chce się udzielać, chce chwalić się swoimi sukcesami, osiągnięciami, chce robić coś fajnego w społecznościach lokalnych, a kluby ku temu okazję stwarzają. No, sport, piłka nożna jest bardzo atrakcyjny w swoim wyrazie, ekspresyjny, dlatego i szaliki, i oprawy meczowe, i uczestnictwo drużyn w lokalnych świętach, dożynkach czy festynach, jak również pewne działania, o których no, często się nie mówi, a które no, Drastycznie zmieniają naszą diagnozę funkcjonowania młodego pokolenia wsi. To kompetencje, no powiedzmy, informatyczne, tak? Czyli działalność stron internetowych, na których następuje wymiana wyników, fora internetowe. Młodzież tworzy filmy, które umieszcza na YouTubie, które promują działalność klubów. Ostatnio zaobserwowany w moim lokalnym środowisku przykład, gdzie chłopcy, kibice jednego z klubów nagrali piosenkę hip-hopową, aby właśnie przyczynić się do promocji tej drużyny. A więc no, klub piłkarski, amatorski, klub LZS jako taki ośrodek, który może pobudzać ten lokalny potencjał. A jak pobudzać i jak włączyć kluby w procesy rozwojowe na wsi? Trzy rekomendacje, jakie po moich badaniach ośmieliłem się sformułować. To przede wszystkim to, o czym tu już panowie powiedzieliście, szkolić liderów, szkolić działaczy, ale szkolić w tym zakresie, dawać im taką wiedzę, która się naprawdę przyda. Jeżeli przeanalizujemy oferty szkoleń, jakie duże fundacje ogólnopolskie ukierunkowane na wieś oferują NGO-som, a okazuje się, że one są bardzo jednolite, zunifikowane. Tak. Jednolite. Tymczasem wiejski trzeci sektor jest bardzo zróżnicowany i oferta kierowana zarazem do kół gospodyń wiejskich, do strażaków, jak i do sportowców, no niekoniecznie odpowiada ona ambicjom czy potrzebom tych organizacji. Druga rekomendacja to upodmiotowić kluby na szczeblu samorządowym. Nadal samorząd, gmina jest tym podstawowym partnerem klubów sportowych, LZS-ów, stamtąd płyną główne środki. Natomiast jeżeli samorząd traktuje te kluby jako stosunkowo taniego realizatora zadań publicznych, czyli na zasadzie macie te kilkanaście tysięcy, a przy okazji będziemy mogli wpisać w sprawozdania, że oto zwalczamy alkoholizm na naszym terenie, że poprawia się stan zdrowia, no to jest w moim odczuciu niewłaściwe podejście. Jeżeli samorządy potraktowałyby kluby, w wielu przypadkach tak się dzieje, ale tak jak mówię, bazuję na moich badaniach jakościowych, gdzie z tym było różnie. Jeżeli samorząd potraktowałby kluby jako na przykład instytucję kulturalną, taką, która tworzy tożsamość lokalnej wspólnoty, bo często wizytówką wsi, zwłaszcza w tych miejscowościach, gdzie już zlikwidowano szkołę, gdzie nie działa inna instytucja typu Ochotnicza Straż Pożarna albo zawiesiła działalność, gdzie parafia się nie udziela. Tam kluby są naprawdę tym ośrodkiem, który tworzy tożsamość i spaja lokalną społeczność. I trzecia rekomendacja, tutaj kieruję moje spojrzenie szczególnie do przedstawicieli zrzeszenia, Otworzyć organizacje sieciowe, to już się dzieje, ale myślę, że można czynić ten proces bardziej intensywnym. Otworzyć na współpracę z innymi podmiotami, takimi, które działają na polu kultury, również z lokalnym biznesem. W środowisku LZS jest to o tyle łatwe, że no, z ruchu ludowego wywodzi się wiele organizacji. Mamy koła gospodyń, mamy kółka rolnicze, mamy Związek Młodzieży Wiejskiej. No i ta współpraca, myślę, gdyby była bardziej intensywna i włączyła szersze grono tych małych klubów lokalnych, mogłaby zaowocować no, poważną zmianą. I na koniec jeszcze taka generalna konkluzja, uwaga, komentarz. Dzisiaj sport wiejski stoi przed, no, na rozdrożu, tak powiem, przed dużym dylematem. Czy pójść w kierunku profesjonalizacji, tak jak cały trzeci sektor na wsi. Coraz więcej biurokracji, wymogów formalnych, sprawozdawczości, coraz bardziej specjalistyczne kompetencje wymagane od działaczy, od liderów tych organizacji. No to obliguje no, siłą rzeczy profesjonalizowanie się, tworzenie organizacji, no, powiedzmy, no, bardzo formalnej. Czy pozostać na tym etapie, na którym do niedawna jeszcze byliśmy, zdać się całkowicie na działaczy i liczyć na to, że trafią się w społecznościach, jeszcze się trafiają, ale jaka będzie zmiana pokoleniowa, tego nie możemy przewidzieć, że trafią się działacze aktywni, sprawni, pomysłowi, którzy mają rozbudowane sieci relacji. I taka moja uwaga, sugestia, rada, jako też osoby, która przez wiele lat ze środowiskiem LZS była związana, abyśmy modernizując organizację, nie zatracili jej tradycji i wszystko to, co do tej pory dobre, starali się mimo tego pociągu do profesjonalizacji zachować. Myślę, że przyszłość przed sportem na wsi jest świetlana. Bardzo dziękuję.